Stało się. Polska wybrała nowego prezydenta i ku zaskoczeniu wielu został nim Karol Nawrocki. Choć pierwsze sondaże sugerowały zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego, to ostateczne wyniki wskazały na inny scenariusz. Po latach działalności publicznej Nawrocki obejmie urząd głowy państwa, a u jego boku stanie nowa pierwsza dama, Marta Nawrocka. To właśnie o niej dziś opowiemy. Kim jest Marta Nawrocka? Jak wygląda jej życie prywatne i zawodowe? I co już wiadomo o jej nowej roli? Marta Nawrocka urodziła się w 1986 roku w Gdańsku. Od młodych lat związana była ze służbą państwową, w wieku zaledwie 21 lat rozpoczęła pracę w służbie celnej. Z wykształcenia jest prawniczką, ukończyła studia na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego. Ale to nie wszystko. Marta pracuje w terenie nie za biurkiem jako funkcjonariuszka Krajowej Administracji Skarbowej. W rozmowie z Super Expressem opowiedziała o swojej codzienności. Cytujemy. Wchodzimy do nielegalnych punktów z grami hazardowymi, zatrzymujemy ludzi, zabezpieczamy automaty, gotówkę, prowadzimy czynności procesowe. Walczymy z nielegalnym hazardem. Jak sama dodała w jednej z porannych rozmów w Polsacie. Jestem funkcjonariuszem, ale nie siedzę za biurkiem. Ta moja praca jest taka niestandardowa. Prywatnie Marta Nawrocka to także mama trójki dzieci, Daniela, Antoniego i Katarzyny. Najstarszy z synów nie jest biologicznym dzieckiem Karola Nawrockiego, ale ten wychowuje go od drugiego roku życia. Ich historia miłości też może zaskoczyć. Jak wyznała Marta, spotkali się przypadkiem, kiedy jako licealistka szła odwiedzić koleżankę. Po prostu wpadli na siebie na schodach. Czy Marta Nawrocka odnajdzie się w roli pierwszej damy? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, jej dotychczasowe doświadczenie zawodowe i siła charakteru sugerują, że będzie to prezydentowa inna niż wszystkie. Co sądzicie o wyborze nowego prezydenta i pierwszej damy? Czy waszym zdaniem Marta Nawrocka może wnieść nową jakość do Pałacu Prezydenckiego?